Cześć Natalia, cześć Michał.
Cześć Maryś.
Lada dzień rozpoczynają się ferie. Do Zakopanego przyjedzie bardzo dużo turystów. Będą chcieli nas odwiedzić. Mamy im coś do zaoferowania na ferie, prawda?
No powiem Ci, że nawet jest tego całkiem sporo. No możemy zacząć od naszego Centrum Edukacji Przyrodniczej w Zakopanem. Czas zwiedzania około 50 minut. Wystawa multimedialna przyrodnicza. No z roku na rok odwiedza nas coraz to więcej osób, dlatego najlepiej rezerwować z wyprzedzeniem, żeby mieć gwarancję wejścia.
A zwiedzanie jest bezpłatne.
Bezpłatne.
W Centrum Edukacji Przyrodniczej znajduje się też Sala Odkryć.
Dokładnie. Jest to sala gier zabaw edukacyjnych dla dzieci i młodzieży, która poprzez zabawę uczy i pomaga w odkrywaniu naszej wyjątkowej tatrzańskiej przyrody.
W naszym centrum odbywać się będą również cowtorkowe kreatywne warsztaty edukacyjne. W każdy wtorek o 13.
W godzinie 13. No i nie zapominaj, Maryś, jeszcze o wykładach wtorkowych o godzinie 16.
Także tutaj w centrum. Wykłady są otwarte dla wszystkich, bezpłatne. Na warsztaty należy się zapisać, liczba miejsc ograniczona. Wymieniliśmy wszystkie aktywności naszego Centrum Edukacji Przyrodniczej w Zakopanem, ale to nie wszystko.
Nie, nie, nie. Jeszcze mamy nasze nowe Centrum Edukacji Przyrodniczej, czyli Tatrzańskie Archiwum Planety Ziemia, zlokalizowane u wylotu Doliny Kościeliskiej. Wizyta w naszym archiwum pokazuje nową perspektywę, dzięki której możemy zrozumieć przeszłość geologiczną Tatr, jak i nasze miejsce w historii planety.
I to tutaj co czwartek odbywać się będą kolejne warsztaty kreatywno-edukacyjne. Reszta naszych atrakcji czeka na Was na zewnątrz.
Każdy turysta może również sam zawędrować do naszych terenowych wystaw, takich jak Tatrzańskie Lapidarium przy ulicy Karłowicza w Zakopanem.
Czy chociaż ośrodek czynnej ochrony płazów i gadów na zakopiańskiej Jaszczurówce. A w czasie spacerów do Kuźnic koniecznie odwiedźcie naszą wystawę w Spichlerzu poświęconą rodzinie Zamoyskich. Będzie ona otwarta dla zwiedzających przez cały okres ferii w poniedziałki o 14 i we środy o 10. Wstęp jest bezpłatny.
Dla tych, którzy będą spragnieni wiedzy lawinowej, już 16 stycznia w czwartek rozpoczynamy cykl 4 webinarów Lawinowego ABC. Linki do spotkań będą dostępne na naszych mediach społecznościowych. W każdą środę zapraszamy Was na wycieczki rodzinne z pracownikiem parku po tatrzańskich szlakach.
Zapraszamy do skorzystania z oferty edukacyjnej Tatrzańskiego Parku Narodowego.
Zapraszamy Was wszystkich na ferie.